Elo Makrelo z tej strony Marcelo!
Elo, mordeczki.
Gramy nowe wydarzenie na bilety, ale mama ma...
Pizza.
Ale mama ma i tak jeden bilet, no to...
Ale ja mogę z twoich biletów grać, jak mnie zaprosisz.
Serio?
Mhm.
Nie wiedziałem.
Tak. Mogę grać, tylko że wtedy podepnę się pod ciebie.
Ja wbijam sobie osiem bita, bo ja bardzo...
Gramy co zadymę z koszem, no to... Ym, aha, bo ja tego mam na mieczyk. Dobra, jedziemy.
Jedziemy. Ja bardzo lubię tego skina do osiem bita, bo widzowie, niestety ja miałem dwa tysiące pizzy, wyzerowała mi całą, każdemu wyzerowało.
Zaczynamy. To jest straszne.
To straszne.
Ale mimo tego, że ja nie dostałam żadnych takich ekstra, to i tak, no, to i tak uważam, że to jest nie w porządku, a zwłaszcza, bo ja zasłużyłam wbijając na to.
Mama wbijała i jeszcze straciła.
O Jezu, ich jest dwóch takich samych. Nie fajnie.
Tragiczne.
Mam go. A ty gdzie jesteś? Dobra, dawaj. Bijesz to? Kurczę, mój idzie szybciej, to mogłam ja. No nie. Pięknie! <gasps> Oh no! Marcel, my to musimy wygrać. Mhm.
Mm, jeszcze no. Za, za trzy punkty.
To może ja powinnam to próbować, bo mój szybciej chodzi, wiesz? Twój się trochę tak... Co on zrobił?
Nie, osiem bit jest bardzo szybki, mamo.
Tak. Dawaj go, dawaj go, dawaj go! Gdzie ty jesteś? Uff.
No nie. Mama, bierz to!
Mm.
Mm.
Co?
No i znowu przegram.
Nie, nie, nie trafi teraz.
Ole fort.
Tylko wiesz, wy, wybijaj, wybijaj! Dobrze, dobrze, dobrze! O, nie, no to teraz mamy już po. O nie, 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 nie. Za trzy punkty to zrobił, to ma i tak.
Wiesz, że jak on strzeli w ogóle, byle jakim, to przegramy.
Mm, dobra, koniec. Nie fajnie. Nie, ten osiem bit to nie jest dobry, Ma- Marcel, ten.
Mój wynik tysiąc czterysta. Mama! A to możemy zagrać inne wydarzenie.
Nie, dawaj, jeszcze raz. Tak? Tym samym jedziesz?
No. Ale mama, ja bardzo chcę zagrać hokejową za tym.
Hmm. Dobra, zagramy też, bo dzisiaj to jest y, odcineczek na te nowe. Zadyma pod koszem dwa na dwa, a później hokej i jeszcze pizzkę zagramy.
Widzowie, w ogóle, w ogóle będzie też live'ik. Tak serio nie wiem, czy to będzie wrzucone po live'iku, czy przed live'ikiem.
Tak, ale to... Nie, myślę, że ten odcinek wskoczy po live'iku, więc nie trzeba mówić, że będzie live'ik.
To był już live'ik, widzowie. Bardzo fajnie się z wami bawiłem.
O nie, co to było?
E, a w sumie nawet nie wiem, ale
Nie, no misiu, misiu, misiu! Dlaczego ja nie trafiłam? Ale wiesz co, ja myślę, że ich tutaj spokojnie mamy. Dawaj za trzy, dawaj za trzy.
nie mogę, jak nie mam ulta.
Aha, serio?
<laughs> <laughs> Mam, ja, ja nie, nie, nie wierzę, że ciebie Barley zabił.
Czemu się śmieje? Nie on, tylko to już jego później to wszystko, co tam wyrzucił. Po prostu nie!
No, wyrzucił.
No. Dawaj tu.
Dajesz za trzy z ulta.
Dobra.
A, błagam cię, traf.
No. Co? Nie!
<laughs>
Nie można tak! Jak?
To może ja trafię, okej? Daj.
Mógłbyś, mógłbyś. No to idź.
Zabij go.
No dobrze, bardzo proszę. Dawaj za trzy z ulta.
Plus tysiąc pięćset!
Żebyś ty się mnie tak zawsze słuchał, syneczku.
Ale ja mam wynik. Jo, to jest mój, to jest mój rekord wyników.
Mam ich, mam ich. Misiu, dawaj. Czyszczę ci pod koszem tutaj. Proszę bardzo. No, no! No, nie, nie, nie. A ja ich nie zabijam, tylko patrzę, czy będzie...
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Mm. <laughs>
Miśku.
Ej, to mój rekordowy wynik, nie wiem dlaczego.
Nie, nie, nie. Nie zgadzam się. Dobrze. Bardzo dobrze. No to leć, leć, leć.
Bigo, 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 bigo.
No bije, bije, spoko. No.
Trafię.
Brawo, piąteczka, jeszcze jedno.
Mój rekordowy wynik.
Nie, już. Pięknie. Trzy na trzy, już mam wygrane.
Bonus za zwycięstwo.
Chcesz jeszcze w to grać, czy e, w coś innego?
Nie. Nie wiem.
No to dawaj w coś innego.
Hokejowa zadyma?
Możemy.
No, ja słaby bardzo jestem w to.
W co?
No w to.
W tego kosza?
Hokejowa zadyma.
Nie.
Gra. A nie. No dobra.
Co?
Nie, bo ja mam na nie dwunastą.
A ja?
A i tak ty mało tracisz, jak przegrasz.
Którą miałam?
Bo ja wiem. Maksymalną.
Ty.
No bo na bacie się ma zawsze maksymalną.
Bij ich! Ziomuś!
No co, trafię, tylko kola.
No fajnie by było. Czemu nie trafiasz? Misiek!
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
O nie, nie wierzę w co się tutaj... Dobrze! Trzy trzeba, prawda? Trzy trzeba.
Mhm. Mama, mama, ty będziesz musiała podać tam, gdzie jest mój ult, okej?
Łoż! Samobuja tu nie można.
No, no, nie można.
Powiedz, że...
Poczekaj, ja tylko tam walnę ulta. Kurde, zabiła mnie. <laughs>
Hmm.
O Boże, zwiesiłem się.
Ej, nie ma, nie mam neta, nie mam neta, co tu się dzieje? Bierz, bierz, bierz. Wybiło się nam, kurczę.
One, two, three.
Dlaczego zginąłeś? Łapię to. O nie, nie, to jest twoje?
<laughs>
To nie powinno.
Ja myślałem, że ja trafię.
To idź, idź.
Podaj, pod...
Nie, czekaj.
Ej, trafisz. Aha.
Bierz to, bierz to, bierz to! <laughs> Strasznie nam tutaj.
Teraz trafię.
Miśku! No!
<laughs> Nando!
Nie, nie żartuj!
A, Nando! Nando!
Co tu się dzieje?
No ty mały!
Aha, nie trafiła z ulta, haha. Jest!
Jej!
<laughs> Już myślałam, że pójdzie znowu w ten słupeczek. Dobra, mam ich tu. Nie mam ich.
<laughs> Nie mam ich.
<laughs> Dawaj, dawaj. Oj, strzeli. Hmm. Miśku.
No jeszcze ult zużyty. Hmm.
Dobra, jeszcze jeden.
Czy możesz ulta trafić? Aha.
Dlaczego ja poszłam za nich? Dawaj. Nie, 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 nie. To było straszne, co zrobiłam.
<laughs> Tragicznie nam to szło, a im tak łatwo, gładko.
Nie, nie może tak to wyglądać, Marcel. Nie może, nie może. Dobra, mamy.
Dobra, zabiję. Aha.
Dawaj, dawaj, dawaj! Wracaj! Albo, dobra, już zdążę. <laughs> Ten ośmiobit jest taki szybki. Może zaczekaj, to ja... Miśku, bo cię zabiję. Dobrze. Huh. Tak specjalnie zrobiliśmy, widzowie, żeby was trzymać troszeczkę w niepewności.
No. <laughs> Gramy jeszcze raz.
Prawda? Tak.
Bo my prosigmy skibidi. <laughs>
<laughs> Tak, podenerwujmy trochę tych hejterów naszych.
Oczywiście żartuję. Właśnie, jak, jak ogląda to hejter.
Sprowokujmy trochę tych hejterów. To piszcie, co tam sobie chcecie.
No, no.
Nas to i tak nie rusza. My się i tak dobrze bawimy, więc możecie sobie pisać, że jesteśmy nubki i inne tam.
Tak szczerze, mama nie chce, żebym pisał, oglądał to, co piszą ci hejterzy, ale tak serio mnie to nie obchodzi, mnie to w ogóle nie rusza.
No, nie, to jest... Uwielbiam to, Misiu, bo uwielbiam, że tak mówisz.
Ale się odbiło na farcie.
No, fart dobry. Dawaj go, dawaj go. Nie, nie, nie.
Podaj, podaj!
Proszę bardzo. Widziałeś? I jeszcze go... Pięknie, to była świetna akcja i świetna współpraca. Super.
To się szanuje!
Tak. Dawaj, dawaj! Nie, nie. Kurczę. Dobra, mamy, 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 mamy.
Jest! Mamuś, zabij go, zabij go, zabij go!
No, próbuję, co on mi tu zrobi? O, jest. Mortis, no, no.
Ja już myślałem, że ja taki trafiłem!
Co, a ten co kombi się nakombinował, poodbijał to od pięciuset rzeczy.
<laughs>
Dawaj go! O Jezu, ośmiobit, ja cię błagam, dojdziesz ty kiedyś tam. Jest! W zawrotnym tempie prędkość światła. Ośmiobitowiec. Oj, oj, oj. Oj, troszeczkę im to dałam.
Mama, mama, mama.
Boli cię paluszek?
Nie, po prostu mama, mama, no nie, no dlaczego im dałaś?
No wiem. Ej, coś tak na mnie rzuca, ma za dużo ultów. Dawaj go, dawaj go! Dobrze, dobrze, na spokojnie. Dzięki.
Mama! Hmm.
Gdzie jesteś? O, o!
<laughs> No nie.
Przegraliśmy. Jeszcze jeden. Marcel.
Stresuję się tu tak bardzo, jak nie wiesz.
Nie, nie, nie! Nie żartuj.
Spoko, jest git.
Dobra, mamy. Ej, misiu.
Ktoś tu się przeteleportuje ultem.
Ja nie, nie widzę tutaj, co... Co tu się dzieje? Poczekaj, bo mi komentarze wlazły. Aaa, nie.
Yes! Yes!
Brawo!
Ale ja już tak...
Trzym- Widzowie, wiecie, co jest świetne, że nie dość, że was trzymamy w niepewności. <laughs>
To nawet nas! <laughs>
Tak! To się nazywa gra pełna emocji.
To może zagramy sobie inne teraz wydarzenie.
I jeszcze tą pizzkę. Tą z pociągiem.
Tak. Ulepszam sobie ośmiobitowca.
Wszystkie już zrobiłeś? Wszystkie już zrobiłeś?
Ale co?
No te z misji. Które? Ile jeszcze tego masz? Wiesz co, ja jeszcze muszę... Dostawę. Mam dwie dostawy do zrobienia.
Okej. A ja mam trzy dostawy do zrobienia.
No i ekstra.
O, widzę pięćdziesiąt kredytów.
To jeszcze zrobimy to i to będzie odcineczek tych wszystkich specjalnych wydarzeń. Fajnie. Fajne one są, co?
A ja jeszcze mam jedną misję, że jak wygram, że jak wygram mama zadymy pod koszem, jeszcze jedną to będę wykonał misję.
Które podoba się wam najbardziej? Mhm. Okej. No i fajnie. Widzowie, dajcie znać, które z tych nowych wydarzeń podoba się wam najbardziej. Z tych nowych trybów, czy co to planszy? <laughs> Map? Plansza, plansza. A tu jeszcze jest Morty, ja go jakoś tak nie...
E, trochę za łatwo nam to poszło.
Poczekaj, poczekaj, bo to jeszcze jest tak, że jeżeli nie dokończymy, to potem ten pociąg się rusza szybciej. Wiesz, o co chodzi.
Ale dostał trolla bratek.
Już to.
Aż to ham.
Nie mów tak.
<laughs> Mama, ult, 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 ult!
I tak to nie dało. Dawaj go, dawaj go. Widzisz, o to mi chodzi, że to się szybciutko może odwrócić. Że jak już czasami jesteś nawet przy końcu. Dawaj, dawaj ich pięknie. Nie zmiażdżyłeś? Prawie, dobra.
Brawo, mamuś. Stój tutaj. Nie, po prostu nie możecie trafić, wiesz.
Mam go już.
No.
Dawaj, chodź tu jeszcze do...
Teraz ult!
Dobra. Czu, czu, czu.
<laughs>
Jeszcze dobij go, dobij go! Pięknie, no prawie, misiu! Co to było?
Nie! Nie!
Widzisz? Jak my tego nie zrobimy, to jest jeszcze dogrywka, wiesz o tym?
Mhm.
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
No ja zginąłem. Ult! Sigma.
Ha!
Cios jak Skibidi Sigma.
Ha!
Jak Skibidi Sigma. Jak Skibidi Sigma.
Miśku, miśku. Jezu, ja tu mam takie miny. Ja się bardzo angażuję, wiesz o tym?
Tak.
Tak.
Mamy ich, mamy to!
Wy się na, wy nawet jeszcze nie próbujcie. <laughs>
Jest. Ale mnie kciuk znowu boli. Ile masz tych pizzek do zrobienia?
No jeszcze dwie.
No dobra.
Te pizki są takie, takie.
Fajne, to nie jest takie trudne, w sensie, że to szybko leci. Ponownie. Hokej chyba najszybciej idzie.
Hokej jest mój, chyba moim ulubionym.
Hmm. Koszykówka jest najtrudniejszym, tak mi się wydaje. Bo tam jeszcze trzeba trafić, no.
Koszykówka jest takim najbardziej, że trzymając w napięciu. No nie, nie lubię tego.
I że możesz na za dwa, za trzy i no tak jak w prawdziwym koszu. Fajne. Bardzo mi się podobają te nowe. Wszystkie mi się podobają, bo jest coś innego. O, o, tu będzie gorzej, coś czuję.
Tak, oni są bardzo dobrzy. Zapomniałam ci powiedzieć, że tamten ma sławę i mityka w rękach.
Uuu. Nie zdążyłam nawet odpalić y, wrotek. W sensie ulta nawet nie zdążyłam. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się.
Brawo, mamuś!
No a czemu? No.
Mamo! <laughs>
<laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Oni już chyba myśleli, że to porobią nas tak szybciutko.
Ktoś nas obserwuje.
Mam nadzieję, że to da nam farta.
Ja idę do niego. A ty sobie tam...
No nie, zginiesz!
No idź! Nie, ty dawaj tam. No wiesz co, też nie chciałam, żeby ci wlazł do kółeczka. A on ci zrobił to i tak kółeczko tam.
No i super, no i znowu ciągną.
Aj. Super. I znowu ich miażdżę. Nieprawda. Prawda!
Nieprawda.
Nieprawda. <laughs> Czy to jest prawda, czy to nie jest prawda? Może być prawda.
<gasps>
Dawaj, dawaj, nie zniechęcaj się.
Coś mi się wydaje, że to będzie łatwo przegrana.
No nie. Ale oni sobie to wymyślili. Dobry duet. Dawaj go, dawaj go! Patrz, na ile ledwości jest. Zginąłeś?
Nie.
Dobrze.
O, ja już myślałam, że oni wygrają.
Oni też tak myśleli.
<laughs> Mama!
Mam go!
Brawo.
Jest. Chodź tutaj. I jeszcze wiesz co jest, że kurczę, ten czas się skończy, a to wcale nie oznacza...
Będzie najgorsza na świecie dogrywka, nie?
No właśnie, to jest trudne, bo ta dogrywka jest tak... O dobra, mam go, mam go.
Mamuś! Mamuś! Mamuś!
Nie mam, ono nie zamroził. O nie, nie lubię tego. O nie, mają pół minuty, bardzo zdążą. Ale wiesz co, to i tak nie, myślę, że do końca to nas nie zrobią, tylko...
Mama!
Mam go, mam go.
Zabiję! Po prostu...
Nie mam go.
No nie wytrzymam.
Ej, spokojnie. Spokojnie, nie zdąży iść do końca, chodź. Nie zdąży i będzie dogrywka. I zaraz to przejmujemy i wygrywamy. Wiesz o tym? Patrz.
Mi się nie wydaje.
Patrz, jak to nie? Patrz, ciach, ciach. Ciach.
Czego go nie zabiłaś? No i on se dalej przermuje.
Którego?
Czy ty go nie dobiłaś?
A.
No i przegramy.
A on teraz ma dogrywkę i teraz to idzie szybciej. No dobra.
Przegraliśmy.
Mhm.
Masz to!
Jest! Jest! <laughs> Idę.
Chodź tu! <laughs> Idę.
No.
Nie, no bigo, czemu ty go nie walisz, tylko patrzysz? Aaaa! Obserwowałeś za długo.
Nienawidzę tego.
Czego ty nienawidzisz? Coś ty. Patrz, jaka fajna rozgrywka. Hu, hu, hu.
Denerwujące.
Patrz, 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 patrz. Patrz. Patrz.
Jest.
Dawaj to. Nie gadaj. Bigo, bigo. Zginąłeś?
Nie.
<laughs> Ej, to był kozak. Ale super.
Ale, ale my wy, wygraliśmy ze, skibi, ze Skibidi Sigmami, co to?
Widziałeś? Uff, ale to było, Marcel już mnie tak kciuk.
Ała.
Super! Ile jeszcze ci zostało? Jedna. Chcesz jeszcze raz?
Tak.
Dawaj.
My wygraliśmy z takimi dobrymi graczami, a ja już myślałem, że...
Piąteczka, piękne to było. Ale w ogóle świetna gra. Miałeś tyle emocji, co ja?
Ja, ja już myślałem, że my przegramy.
Tak, ja myślę, że wy wszyscy też tak myśleliście. I co?
I co?
Nie, ja myślę, że nie, że naprawdę część z was w nas wierzyła i za to wam dziękujemy.
Tylko że pewnie hejterzy nie wierzyli.
Tak też myślisz? A to nam nie zależy.
No właśnie, na hejterach nam jest. Po co ty tak ciągle?
Hejterzy zawsze będą, bo ja chcę odwrócić uwagę, wiesz, żebyś ty sobie mógł tym pociągiem tam, tym wagonikiem jeździć.
Kurczę.
Nie pykło?
No. Ja myślałem, że oni są słabi. <laughs>
Dobra, o tamtych wiedziałeś, że nie są, więc spokojnie. Patrz. Ha? Pyk, pyk.
Cios jak Skibidi Sigma.
Chodź tu do mnie.
Jak Skibidi.
eight bit z prędkością światła.
Patrz, walnie ma tutaj takiego ulta.
No świetny, to był świetny pomysł.
Sobie go walnie. O kurde, Barley mnie zabije.
On mnie tutaj tak...
Mama, ulci już go.
Dobra.
O!
Widziałeś to?
Ale on perfekcyjnie zginął.
Starałam się. No nie, Stu! Widziałeś to? Chodź tu, chodź tu szybciutko. Chodź tu, mamy to. Dokończ, dokończ. Strzelaj, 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 nie tak stoisz tylko.
No ale mama, ja wiedziałem, oni mieli tarczę, no to jak miałem ich strzelać?
A nie, no to jak mieli tarczę, no to jak? I widzisz, musisz dobić, a ty zanim dojdziesz tam...
Mortis.
Nie wierzę, nie. Co za Mortis.
No Mortis był na to dobry.
I teraz się kapnąłeś.
<laughs> No mama, dlaczego ty tam nie stoisz?
Co? Gdzie mam stać, jak on będzie we mnie strzelał? Możesz się ruszyć tutaj, eight bicie? Już je <laughs> nie wiesz. Bigo! Co ty? I w, idzie w ogień. Nie wierzę, nie.
<laughs> No Nie! Denerwuje mnie to jak tak bardzo, jak nie wiem. Jej!
Jej, jej.
Katy dead.
No jak tak będziesz gadał, to tak będzie. Widzisz, już miałam dziewięćdziesiąt dwa i na ciebie to można czekać.
<laughs>
O Boże, nie chcę dogrywki.
No nie, no i będzie dogrywka.
Przestań miauczeć, jedziemy z tym. <laughs>
Jest! Jest! No!
Nie będzie dogrywki. Dawaj, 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 przyjdź tu ze mną, to nie będzie dogrywki.
<laughs> Tylko, że...
No dobijesz w końcu kiedyś.
Nie. <laughs> O, dobiję. Dobiję! Jest, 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 jest!
Dawaj, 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 osiem, dziewięć, dziewięć, pięknie. Ała! Dobra, ostatni hokej teraz nam został, tak? Mhm.
Miau, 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 miau.
Dobra, następnym razem. Miał, miał. Ty robisz miał, miał, wiesz? Co ja cię nie słyszę, to miauczysz. Jesteś zadowolony z tej gry? Rzadki. Ale dobrze nam idzie, co? My się bardzo w to wczuwamy.
No, mega dobrze.
Hokej?
No, dałem hokej.
Ja już wszystkie zrobię. A ja mam jakieś misje w ogóle dzisiaj jeszcze nie zrobione. Kto? Plecki? Gotowe?
Tak.
Ja również. Uff. To cały czas tymi samymi gramy, patrz, przecież nie, nie, w ogóle nie zmieniliśmy.
No i chyba dobrze nam idzie.
Tak się wkręciłam. Też tak myślę. A tu oni tego nie chcą. No dobra.
<laughs>
Nie, no gdzie on to wybił?
Nie, no i nam strzelą, nie?
Bie- możesz go zabić, ty zanim dojdziesz.
Ja.
Zostaw to. Gościu, please. No nie, Marcel, błagam.
Richa Rich.
Nie mamy planu na to.
Wiem.
No bij! Bij go!
No staram się.
Gdzie to leci?
No.
Ten osiem bit jest straszny. Nie, ale naprawdę, bo on jest i powolny, i jakiś taki nietrafialski.
Ja pamiętam, jak brat mo- mojego kolegi
Aha, a jak, po co ja go biję, nie?
dostał obsesję na punkcie osiem bita i właśnie on se kupił za trzysta gemów, nie wiadomo po co, tego skina. I czy w dodatku dużo bardzo rzeczy.
No i pięknie, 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 dobij, dobij, dobij!
Max!
Dobij! No, no strzel to.
<laughs>
O nie, to jest straszne przecież. Jak można się tak emocjonować? Nie, nie, sio, no.
Tu, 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 tu. Nie no, mama, trzeba go zabić. O. Nie trzeba.
I co ty na to?
Ult hiper!
Co ty na to?
Hiper ult! Hiper ult!
No dobra.
Zrobię samego ulta.
A jaki to jest hiperult?
No musisz dać hiper do, doładowanie, nie? To chodzi, że hiper ult.
Masz, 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 dawaj!
Bruch.
Aha, bo ty tego nigdy nie dosięgniesz.
Mama, zulci to!
Co z ulci, co? No dobra, lecę przecież.
Poleć tam! I daj, i daj mi.
Tak, daj tobie. No to idź do góry, no przecież na... możesz ich zabić.
Jestem u góry. Jestem u góry.
Dobra, no idę do... No już ci podałam. Wziąłeś?
<laughs> Tak. Muszę ich zabić.
Zginąłeś.
Muszę ich zabić.
Pięknie. Miśku, strzel to. Proszę cię, czy ty tam dojdziesz do tej bramy?
Tu, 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 tu.
Dlaczego ty się tak wydzierasz?
Hiper ult! Hiper ult!
Mhm. Nie żartuj, że był słupek. O no.
Napociłem się tak bardzo.
<laughs>
<laughs> Kolega.
Złapałeś? Dawaj, dawaj! Miśku. Aha. I co? Wygraliśmy.
Tak.
Super, ale podobało mi się to. Dziękujemy widzowie za oglądanie. Dajcie znać, które z tych map, nowych wydarzeń, tak?
Dziękujemy bardzo.
Wam się podoba najbardziej.
Pa, mordeczki.
Pa, mordeczki!